Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy miauczenie twojego kota może oznaczać o wiele więcej niż ci się wydaje? Może prosi o jedzenie, a może jest zły, czuje ból, albo po prostu potrzebuje pieszczot. Koty nie miauczą bez powodu, a zrozumienie różnych rodzajów miauczenia może całkowicie zmienić sposób, w jaki komunikujesz się ze swoim zwierzakiem. W tym filmie odkryjesz osiem głównych rodzajów miauczenia, których koty używają do komunikowania się z ludźmi i co każdy z nich naprawdę oznacza. Niektóre są łatwe do rozpoznania, jak to natarczywe miauczenie z prośbą o jedzenie, ale inne mogą cię zaskoczyć, na przykład konkretne miauczenie, które może wskazywać, że kot ci nie ufa. I jest też takie, uwierz lub nie, które może być sposobem na powiedzenie przez kota, że tęskni. Koty są mistrzami mowy ciała i subtelnych dźwięków. I uwierz mi, kiedy nauczysz się uważnie słuchać, to tak jakbyś otworzył bezpośrednie okno na ich świat emocjonalny. Głębokie, empatyczne kocie połączenie. Więc jeśli chcesz stać się praktycznie oficjalnym tłumaczem kotów, wyrusz ze mną w tę podróż, ponieważ dzisiaj wspólnie rozszyfrujemy sekrety ukryte w każdym miauczeniu. I na koniec, być może nigdy więcej nie usłyszysz swojego kota w ten sam sposób. A teraz powiedz mi, czy wiesz, co twój kot próbuje ci powiedzieć, kiedy wydaje z siebie ten przenikliwy pisk o świcie? Lubisz tego typu treści? Więc zostaw lajka, skomentuj poniżej, jak zwykle miauczy twój kot. I oczywiście zapisz się na kanał, aby nie przegapić żadnych ciekawostek z naszego kociego świata. Rodzaj pierwszy. Miauczenie powitalne. Znasz to krótkie i szybkie miauczenie, prawie jak cześć, które twój kot wydaje, kiedy wracasz do domu? Otóż to. To tak zwane miauczenie powitalne i mówi wiele o waszej więzi. Ten dźwięk jest zazwyczaj krótki, lekki i może mu towarzyszyć podniesiony ogon, uniesiona broda, a nawet ocieranie się o twoje nogi. To tak jakby mówił, och, wróciłeś, jak dobrze cię znowu widzieć. W przeciwieństwie do tego, co wielu ludzi myśli, koty nie są obojętne na naszą obecność. Po prostu mają subtelniejszy i często elegancki sposób, aby to zademonstrować. To miauczenie powitalne jest bardzo powszechne wśród kotów, które mają dobre relacje ze swoimi opiekunami. I uwierz, niektóre koty uczą się nawet dostosowywać ton miauczenia, aby brzmiał przyjemniej dla naszych uszu. Tak, dokładnie. Z czasem wykształcają łagodniejsze i bardziej melodyjne wersje, tylko dla nas. Jest to dźwięk, który może pojawić się również, gdy widzi cię po kilku godzinach lub nawet gdy go wołasz i podchodzi. Ogólnie rzecz biorąc, przekazuje pozytywne emocje. Spokój, uczucie, lekki entuzjazm. Ale uwaga! Jeśli to miauczenie powtarza się zbyt często, jest głośniejsze lub natarczywe, może to oznaczać, że kot próbuje zwrócić na siebie twoją uwagę, a nie tylko się przywitać.
Kolejny ważny szczegół. Nie wszystkie koty wydają to miauczenie. Niektóre są cichsze, zwłaszcza te bardziej nieśmiałe lub te, które wciąż budują zaufanie. I wszystko jest w porządku. Cisza jest również formą kociego języka. Ale kiedy ten dźwięk się pojawia, zwłaszcza jeśli towarzyszy mu zrelaksowana postawa, możesz poczuć się zaszczycony. Ponieważ tak, twój kot cię lubi. Może nie okazuje tego tak, jak zrobiłby to pies, skacząc, liżąc i merdając ogonem. Ale w kocim świecie proste miauczenie może być odpowiednikiem uścisku. I co? Rozpoznajesz już ten rodzaj miauczenia w swoim codziennym życiu? Rodzaj drugi. Miauczenie z głodu. Jeśli masz kota, prawdopodobnie słyszałeś to natarczywe, a nawet irytujące miauczenie tuż przed posiłkiem, prawda? To słynne miauczenie z głodu, jedno z najczęstszych, ale także jedno z najpotężniejszych, jeśli chodzi o kocią komunikację. Kiedy twój kot tak miauczy, zasadniczo mówi ci: jestem głodny, nakarm mnie teraz. Ten rodzaj miauczenia jest często ciągły, głośniejszy i bardziej pilny niż inne. To jasny sygnał, że kot chce być natychmiast nakarmiony, a mogą mu towarzyszyć inne zachowania, takie jak drapanie miski na karmę lub chodzenie wokół twojej nogi. Są ekspertami w przypominaniu nam o swoich posiłkach, a to miauczenie jest tego dowodem. Co ciekawe, koty to zwierzęta przyzwyczajeń, a wiele z nich wykształca bardzo sztywny harmonogram karmienia. Kiedy wiedzą, że zbliża się pora posiłku, normalne jest, że zaczynają miauczeć, aby się komunikować. Może się to zdarzyć rano, zanim wstaniesz, lub o dokładnej godzinie, o której zwykle je karmisz. Tak bardzo przyzwyczajają się do tego harmonogramu, że miauczenie zaczyna się pojawiać prawie jako przypomnienie, zarówno dla nich, jak i dla ciebie. Innym interesującym faktem jest to, że udomowione koty dokładnie wiedzą, jak nami manipulować. Jeśli twój kot zauważy, że na każde miauczenie z głodu reagujesz, spełniając jego prośbę i stawiając jedzenie w misce, zacznie kojarzyć to zachowanie z nagrodą. To czysta kocia logika. A dla niego ta rozmowa z tobą o jedzeniu staje się sposobem na zapewnienie zaspokojenia jego potrzeb. Więc jeśli twój kot jest uparty w miauczeniu z głodu, to dlatego, że nauczył się już, że to zachowanie działa. Zauważyłeś, jak miauczenie z głodu twojego kota staje się głośniejsze, kiedy jest naprawdę głodny? Jak sprawia, że bardzo jasno rozumiesz, czego potrzebuje? To fascynujące, jak dokładnie wiedzą, jak się z nami komunikować, prawda? Rodzaj trzeci. Nagłe i przenikliwe miauczenie z bólu lub dyskomfortu. Wyobraź sobie scenę. Ty, rozproszony, przypadkowo nadepniesz na koniec ogona swojego kota. W ułamku sekundy wydaje z siebie przenikliwy krzyk, szybkie, piskliwe miauczenie, które przecina powietrze. To jest miauczenie z bólu i w przeciwieństwie do innych nie pozostawia wątpliwości. Jest to wokalizacja automatyczna, odruchowa, często mimowolna. Służy jako natychmiastowe ostrzeżenie, zarówno dla tego, kto zadał ból, jak i dla innych zwierząt w pobliżu. To dźwięk, który komunikuje, coś jest nie tak, bardzo źle. Ten rodzaj miauczenia może również wystąpić, gdy kot ma jakiś problem zdrowotny. Rana, ból stawów, coś utkniętego między pazurami, infekcja. Kiedy ból jest bardziej stały, miauczenie może przybrać formę lamentu, cichszego dźwięku, ale powtarzanego przez cały dzień.
Czy kiedykolwiek słyszałeś, jak twój kot miauczy podczas korzystania z kuwety? Bądź ostrożny. Może to być oznaka infekcji dróg moczowych, która jest częstsza niż się wydaje i wymaga natychmiastowej uwagi. Inna typowa sytuacja. Starsze koty, które zaczynają intensywniej miauczeć, zwłaszcza w nocy. Może to być związane z bólem przewlekłym, zapaleniem stawów, a nawet zaburzeniami poznawczymi, czymś w rodzaju kociego Alzheimera. W takich chwilach miauczenie jest prośbą o pomoc, o pocieszenie, o obecność. Ważne jest, aby opiekun znał ten dźwięk, ponieważ może to być jedyny znak, że kot cierpi. Koty instynktownie ukrywają ból. Unikają okazywania słabości, co jest dziedzictwem dzikiego zachowania. Dlatego kiedy wokalizują, oznacza to, że dyskomfort przekroczył granicę tolerancji. Jeśli twój kot wyda z siebie to przenikliwe i nietypowe miauczenie, zatrzymaj się. Obserwuj. Zobacz, czy utyka, czy się skulił, czy unika kontaktu. A jeśli to zachowanie będzie się utrzymywać, wizyta u weterynarza nie jest opcjonalna, jest pilna. Czy kiedykolwiek słyszałeś to miauczenie u swojego kota? Umiejętność rozpoznania tego dźwięku może być różnicą między ulgą a pogorszeniem się problemu zdrowotnego. Rodzaj czwarty. Miauczenie o uwagę. Czy zauważyłeś kiedyś, że twój kot miauczy bardzo głośno i uporczywie, nawet jeśli nie jest głodny ani zestresowany? To słynne miauczenie o uwagę i jest to jeden z najbardziej bezpośrednich sposobów, w jakie koty proszą cię o to, czego chcą. Niezależnie od tego, czy chodzi o zabawę, pieszczoty, czy nawet ułożenie się w ulubionym miejscu w domu, to miauczenie jest jasną prośbą. Miauczenie o uwagę może się różnić w zależności od potrzeby kota. Może zacząć się delikatnie, ale stopniowo staje się głośniejsze i bardziej natarczywe, dopóki nie zorientujesz się, o co mu chodzi. Na przykład, jeśli pracujesz w domu, a twój kot nieustannie miauczy obok ciebie, może prosić, żebyś przestał pracować i się z nim pobawił. Albo jeśli miauczy blisko twojego łóżka, może prosić, żeby wskoczyć i przytulić się do ciebie. Chce twojej uwagi i jest gotów zrobić wszystko, żeby ją zdobyć. Co ciekawe, koty domowe wykształciły to zachowanie właśnie dlatego, że zauważyły, że my, ludzie, reagujemy na te miauczenia. Kiedy kot miauczy natarczywie, to tak jakby dawał ci ostrzeżenie. Jestem tutaj, zwróć na mnie uwagę. I zazwyczaj reagujemy. Jeśli miauczeniu o uwagę towarzyszą inne zachowania, takie jak ocieranie się o twoje nogi lub wpatrywanie się w ciebie, to kolejny jasny sygnał, że kot oczekuje czegoś konkretnego. To miauczenie jest częstsze u kotów, które mają bardzo bliskie relacje ze swoimi właścicielami, to znaczy dokładnie wiedzą, jak zwrócić na siebie uwagę. Niektóre koty uczą się nawet kojarzyć miauczenie z czymś przyjemnym, na przykład z pieszczotami lub zabawą. Zabawne jest to, że często to miauczenie jest tak skuteczne, że koty stają się ekspertami w zdobywaniu tego, czego chcą, używając odpowiedniego tonu we właściwym czasie. A teraz, kiedy twój kot tak zamiauczał, szybko zareagowałeś? Czy zazwyczaj musi być trochę bardziej wytrwały, zanim zdobędzie twoją uwagę?
Rodzaj piąty. Miauczenie z bólu lub dyskomfortu fizycznego. To jedno z najbardziej niepokojących miauczeń i wymaga natychmiastowej uwagi. Miauczenie z bólu lub dyskomfortu fizycznego. Kiedy kot odczuwa ból, czy to z powodu wypadku, choroby, czy nawet urazu, miauczenie, które wydaje, jest zazwyczaj zupełnie inne niż inne rodzaje. Zwykle jest bardziej ostre, przeciągłe i ma ton wyrażający niepokój, jakby kot próbował wyrazić swój ból w intensywny i wyraźny sposób. Kiedy kot tak miauczy, może to być znak, że coś jest z nim nie tak. Ten rodzaj miauczenia jest często związany z sytuacjami dyskomfortu fizycznego, takimi jak rana, ból brzucha, a nawet problem z kośćmi, stawami lub zębami. Jeśli twój kot nagle zacznie miauczeć w zupełnie inny sposób lub głośniej i ostrzej niż zwykle, ważne jest, aby sprawdzić, czy nie odczuwa bólu. Oprócz charakterystycznego miauczenia, koty, które odczuwają ból, mogą wykazywać inne zachowania, takie jak ukrywanie się w nietypowych miejscach, odmawianie jedzenia, a nawet zachowywanie się bardziej agresywnie lub drażliwie. Mogą nawet unikać dotykania w określonych obszarach ciała, zwłaszcza tam, gdzie odczuwają ból. Ich zachowanie może się drastycznie zmienić, ponieważ w przeciwieństwie do psów, koty zazwyczaj nie pokazują, że źle się czują w oczywisty sposób, dopóki ból nie jest bardzo silny. Co ciekawe, koty instynktownie ukrywają swój ból, aby uniknąć wydawania się bezbronnymi w obliczu drapieżników. Oznacza to, że często miauczenie z bólu może być jedynym sposobem, w jaki komunikują, że coś jest nie tak. Dlatego jeśli zauważysz ten rodzaj miauczenia, ważne jest, aby jak najszybciej skonsultować się z weterynarzem. Ból może być oznaką czegoś poważnego, a im szybciej zostanie leczony, tym lepiej dla zdrowia twojego kota. Czy kiedykolwiek zdarzyła ci się sytuacja, w której miauczenie twojego kota wydawało się wskazywać, że odczuwa ból lub dyskomfort? Jak sobie z tym poradziłeś? Rodzaj szósty. Miauczenie z frustracji. Czy widziałeś kiedyś, jak twój kot miauczy w sposób ciągły i prawie rozpaczliwy, ale nie może dostać tego, czego chce? To miauczenie z frustracji i jest bardzo powszechne. Gdy kot nie może osiągnąć celu lub gdy znajduje się w sytuacji, w której jego potrzeby lub pragnienia nie są zaspokojone, to miauczenie może być bardzo ostre i uporczywe, prawie jak ciągłe narzekanie. Ten rodzaj miauczenia jest zazwyczaj związany z sytuacjami, w których kot próbuje dosięgnąć czegoś, co jest poza jego zasięgiem, na przykład zabawki, która wpadła pod sofę lub zamkniętego okna, przez które chciałby wyglądać. Może się również pojawić, gdy kot próbuje polować, ale nie może złapać tego, czego pragnie. To miauczenie z frustracji, z jego natarczywym tonem, jest sposobem kota na wyrażenie, że jest zmartwiony lub zirytowany sytuacją. Co ciekawe, koty są bardzo zdeterminowane, a ta frustracja może być odzwierciedleniem tego, jak są inteligentne i spostrzegawcze. Wiedzą, czego chcą, a kiedy nie mogą dostać tego, czego pragną, miauczenie służy jako nacisk, aby sytuacja została rozwiązana. Jeśli dobrze się przyjrzysz, możesz zauważyć, że często miauczeniu z frustracji towarzyszą inne zachowania, takie jak drapanie lub skakanie po meblach, próby znalezienia rozwiązania problemu. W niektórych sytuacjach mogą nawet rozmawiać z tobą, miaucząc prawie jakby prosili, ale bez tonu pilności innych rodzajów miauczenia.
To miauczenie odzwierciedla to, jak koty próbują się komunikować, gdy znajdują się w sytuacjach stresu lub niezadowolenia. To sposób, w jaki proszą o zmianę czegoś lub o możliwość osiągnięcia konkretnego celu. Jeśli twój kot wydaje ten rodzaj miauczenia, warto przyjrzeć się sytuacji, w której się znajduje. Może prosi cię o otwarcie okna lub próbę złapania zabawki. Czy zauważyłeś kiedyś, jak twój kot miauczy z frustracji? Jaka to była sytuacja? Czy ma jakieś konkretne zachowanie, kiedy rozpacza za czymś, czego chce? Rodzaj siódmy. Miauczenie z rozmowy. Niektóre koty mają bardzo interesującą cechę. Uwielbiają rozmawiać ze swoimi właścicielami. Miauczenie z rozmowy nie jest dokładnie prośbą ani ostrzeżeniem, ale wymianą komunikacji między tobą a kotem. Tak jakby próbował nawiązać z tobą werbalną interakcję. Ten rodzaj miauczenia może być dłuższy i rytmiczny, jakby kot prowadził z tobą dialog. Miauczenie z rozmowy jest cechą znacznie częstszą u kotów, które mają bardzo bliskie relacje ze swoimi właścicielami. Zauważają, że miaucząc w ten sposób, zwracają na siebie twoją uwagę, a to może stworzyć rodzaj dialogu między wami. Wiele kotów miauczy w ten sposób w nocy lub kiedy chcą twojego towarzystwa, po prostu, aby wyrazić, że są w pobliżu i chcą twojej uwagi. Co ciekawe, koty domowe są bardziej skłonne do wykształcenia tego rodzaju zachowania. W naturze dzikie koty rzadko miauczą do siebie, ale koty, które żyją z ludźmi, nauczyły się, że miauczenie może być skuteczną formą komunikacji. Więc miauczenie z rozmowy może być sposobem na zacieśnienie więzi między tobą a twoim kotem, sposobem na wyrażenie siebie i jednocześnie szukanie uwagi lub pieszczot. Jeśli twój kot lubi z tobą rozmawiać, może prosić cię o zabawę, pieszczoty lub po prostu o spędzenie razem spokojnej chwili. To miauczenie jest zazwyczaj łagodniejsze, zrelaksowane i może być bardzo przyjemne do słuchania. Może się również różnić w zależności od nastroju kota. Czasami może stać się głośniejsze i bardziej natarczywe, jakby chciał coś podkreślić, ale ogólnie rzecz biorąc jest to miauczenie przyjazne i pełne osobowości. Zwróć uwagę na to, jak zachowuje się twój kot, kiedy zaczyna ten rodzaj rozmowy. Czy szuka twojej uwagi? A może po prostu chce spędzić z tobą chwilę, tak jakby to była intymna rozmowa? Czyż nie jest fascynujące, jak koty stają się tak ekspresyjne w towarzystwie ludzi? Rodzaj ósmy. Miauczenie z tęsknoty lub samotności. Jeśli twój kot zaczyna miauczeć w sposób ciągły i smutny, kiedy wychodzisz z domu, lub staje się szczególnie niespokojny, kiedy zdaje sobie sprawę, że jest sam, prawdopodobnie masz do czynienia z miauczeniem z tęsknoty lub samotności. Ten rodzaj miauczenia jest sposobem kota na wyrażenie, że za tobą tęskni i często próbuje zwrócić twoją uwagę, abyś szybko wrócił lub przynajmniej mu potowarzyszył. Koty są zwierzętami terytorialnymi, ale tworzą również więzi emocjonalne ze swoimi właścicielami. Kiedy wychodzisz, zwłaszcza na dłuższy czas, twój kot może zacząć miauczeć w sposób ciągły, wyrażając dyskomfort lub niepokój. Ton miauczenia z samotności jest zazwyczaj bardziej melancholijny i często towarzyszą mu inne zachowania, takie jak chodzenie po domu w poszukiwaniu ciebie, ocieranie się o przedmioty, a nawet próby drapania drzwi. To miauczenie jest bardzo powszechne u kotów, które są bardziej wrażliwe na nieobecność swoich właścicieli.
Niektóre koty lepiej znoszą samotność, podczas gdy inne są bardzo zestresowane, gdy zostają same. W przeciwieństwie do tego, co wielu ludzi myśli, koty mogą rozwijać silne więzi emocjonalne ze swoimi opiekunami, a nieobecność tej osoby może wywołać ten rodzaj miauczenia. Kiedy kot miauczy w ten sposób, zasadniczo mówi ci: wróć szybko, tęsknię za tobą. Co ciekawe, miauczenie z tęsknoty może wystąpić również wtedy, gdy kot jest przyzwyczajony do częstych interakcji. Jeśli jest przyzwyczajony do zabawy, karmienia lub pieszczot o określonych porach dnia, a ta rutyna zostanie przerwana, może miauczeć, aby zwrócić na siebie twoją uwagę. To tak, jakby próbował przywrócić dynamikę, aby wszystko wróciło do normy. To miauczenie może być również częstsze u kotów, które nawet w domu mogą czuć się trochę bardziej samotne lub nawet znudzone, zwłaszcza jeśli nie mają wystarczającej ilości bodźców, gdy cię nie ma w pobliżu. Koty mające dostęp do okien lub obszarów zewnętrznych mogą miauczeć, aby zwrócić na siebie twoją uwagę, zwłaszcza jeśli próbują wejść w interakcję z czymś, co jest na zewnątrz. Czy zauważyłeś, że twój kot miauczy w ten sposób, kiedy cię nie ma lub kiedy zostaje sam na jakiś czas? Jak reaguje, kiedy wracasz do domu? Teraz, gdy omówiliśmy osiem rodzajów miauczenia i co każdy z nich oznacza, stało się jasne, jak złożone i inteligentne są koty, prawda? Każde miauczenie, czy to o uwagę, z bólu, frustracji czy przyjemności, jest unikalnym sposobem, w jaki koty się z nami komunikują. Mogą nie mówić jak my, ale poprzez swoje miauczenie wyrażają szeroki wachlarz emocji i potrzeb, od prośby o pieszczoty po ostrzeżenie o potencjalnym zagrożeniu. Kocie zachowanie jest fascynujące i pokazuje nam, jak koty, pomimo swojej niezależnej natury, mogą tworzyć z nami głębokie więzi. Z każdym miauczeniem dają nam wskazówki, jak się czują, czego potrzebują i czego od nas oczekują. Ta bogata komunikacja między kotami a ich właścicielami to nie tylko ciekawostka, to podstawa harmonijnego i pełnego miłości współistnienia. Teraz, czy lepiej rozumiesz miauczenie swojego kota? Następnym razem, gdy zamiauczy, łatwiej będzie ci rozpoznać, czy prosi o uwagę, odczuwa ból, czy po prostu wyraża swoje szczęście i podekscytowanie. A dzięki tej nowej wiedzy będziesz mógł zapewnić jeszcze bogatsze i bardziej empatyczne relacje ze swoim kocim przyjacielem, wiedząc dokładnie, co próbuje ci powiedzieć. Więc zanim skończymy, chciałbym wiedzieć, który z tych rodzajów miauczenia najbardziej rozpoznajesz u swojego kota? I co ważniejsze, czy jesteś gotów jeszcze uważniej słuchać jego miauczenia i lepiej rozumieć jego potrzeby? Jeśli podobał Ci się ten film i nauczyłeś się czegoś nowego o kocim miauczeniu, nie zapomnij polubić, skomentować i zapisać się na kanał, aby uzyskać więcej ciekawostek o fascynującym świecie kotów. Do zobaczenia w następnym filmie z większą ilością wskazówek i ciekawostek o tych niesamowitych stworzeniach.